Cześć, witajcie. Dzisiaj prezentacja narzędzi firmy Neo Tools. Zakupiłem sobie tutaj takie obcinaki do kabli lub nożyce, jak zwał, tak zwał. Pierwsze tutaj mamy obcinak do kabli aluminium CU. Obydwa narzędzia pakowane w blister, przeznaczone do cięcia przewodów i kabli o maksymalnej średnicy do 13 mm. Tutaj mamy taki przełącznik, jest to blokada szczypiec. Jak go przełączymy, o, przepraszam, szczypce się odblokowywują. Tu mamy sprężynkę, która ma nam ułatwić nacisk na rękojeść. Rękojeść tych szczypiec, no to jest chyba dwukomponentowa. Jest tutaj plastik i tutaj jak wciskamy paznokciem, to jest wyczuwalna, że to jest guma. Narzędzie jest bardzo lekkie. Za chwilę je sobie przetestujemy. To jest pierwsze narzędzie. Drugie, aha, co jest ważne, jest, nie ma atestu do pracy pod napięciem, czyli wszelkie prace, jakie będziemy wykonywać tym narzędziem, cięcie przewodów, tylko w stanie beznapięciowym. Następnym narzędziem jest odcinak do kabli. Ten tutaj już ma atest do 1000 V, stal chromowo-wanadowa. Obydwa te narzędzia Neo Tools daje na nie 25 lat gwarancji. Tak tutaj przynajmniej pisze. Ciach. Zobaczcie, tutaj nie mamy żadnej blokady. Rękojeść jest chyba całkowicie gumowana. Niby tu pisze, że 1000 V, ale nie widzę tu nigdzie na druku, na tej rękojeści, żeby to było atestowane do 1000. A jest tutaj, przepraszam. Co tu pisze? 1000 VDE. Jest. To narzędzie jest zatestowane, czyli pod napięciem możemy pracować do 1000 V. Tutaj ciekawe jeszcze mamy taki nadruk. Monitoring and testing. Widocznie te narzędzia firma Neo Tools cały czas pracuje nad ich rozwojem. No nic, w każdym bądź razie daję na nie 25 lat gwarancji. Ok, przejdźmy sobie zatem do testów. To narzędzie, jak już widać, jest do mniejszej średnicy. Tutaj nie wiem, możemy uciąć kabel do 13 mm², może uda się nim 5 razy 2,5 uciąć. W sumie po to je kupiłem. Następnym moim zakupem w planach mam kupić już takie większe nożyce do kabli, żeby ciachnąć YKY 4x10, 4x16, 5x10, 5x16, bo naprawdę w pracy to się przydaje, jeżeli podłączamy takie przewody zasilające pod złącza kablowe, licznikowe. Te to są takie bardziej do szaf sterowniczych i szaf elektrycznych, tak gdzieś do, ja wiem, 5x2,5, 5x4 może uda się tym ciachnąć. No tymi na pewno nie, bo one tutaj mają tą średnicę mniejszą. Ostrza są to takie kształt ostrza jakieś, to się nazywa ostrza sierpowe. Zobaczcie, one nachodzą na siebie. Na tą chwilę jest to nowe narzędzie, jedno i drugie, nic tutaj nie odstaje, one idealnie na siebie nachodzą. Także powinny ciąć bez problemów.
Tu mamy dodatkową śrubę, możemy sobie z czasem dokręcić te ostrza. Pewnie się poluzują przy pracach monterskich. Tutaj mamy jakieś przewody cienkie, zobaczcie. Bułka z masłem, fajnie tnie. Tylko musimy za każdym razem ręcznie to rękojeść otwierać. Nie mamy sprężynki wspomagającej. Dobra, to jest cienki przewodzik. Tutaj mamy czwórkę bodajże. Ciach. Fajnie nie miażdży przewodu. Coś grubszego. To już jest dziesiątka chyba, albo szóstka. No, bez problemu, zobaczcie. Jeszcze grubszy. Tutaj mamy LGY, to jest dziesiątka. Spokojnie. Ok. Tutaj mamy DY10. O, tu popatrzcie jaki. Ale tną. No już się nam troszkę, widzicie? Już go zaczynają pomału latać. Już, o, już trzeba będzie dokręcać. No zobaczymy, jak będzie z trwałością tych obcinaków. 3 razy 1. Mam nadzieję, że posłużą mi lata, nie będę musiał ich reklamować. Warto sobie dowód zakupu zatrzymać, bo to różnie bywa. Jeżeli Neo daje 25 lat gwarancji, no to zobaczymy. Tutaj też jest dziesiątka. Ok. Co tu jeszcze możemy tymi szczypcami uciąć? Tu mamy 3 razy 2,5. Bez problemu. Tutaj mamy taśmę taką do pakowania paczek. Ciachną? Nie, nie ciachną. Tutaj mamy 4 razy 1,5. 5 razy 2,5. No już jest dla nich problem, ale ciachną pewnie. No ale takiego czegoś to... Czekajcie, otworzymy całkiem. Ok. Ciachną, tylko musimy je całkiem tu otworzyć.
Co one się tak poluzowały? No nic. Obcinaki tną kable, jak widzicie. Do 5 razy 2,5 możemy swobodnie obcinać. Ale co jakiś czas będziemy musieli zwrócić uwagę na tą śrubę tu i ją dokręcić. O, czekajcie, mam tu jeszcze linę. Zobaczymy, czy linę utną. No coś. Nie, to jakbym je dokręcił, to może by ucięły. Nie, nie są do tego. Do przewodów aluminium CU. Widzicie, ta śruba się poluzowuje, nie wiem czemu tak. Zaczyna mi się to nie podobać. No nic, w każdym bądź razie przewody obcinają. Nie wiem, co myślicie o tych szczypcach. Napiszcie mi w komentarzu, czy je stosujecie. No zobaczymy. Teraz przejdźmy do testowania z tych obcinaków do średnicy 13 mm. Zobaczymy, czy sobie z liną poradzą. Ciach. No tną. No, ale szarpią. Nie wiem czemu. Z drugiej strony spróbujemy. No, tak by. Dobra, przyjmijmy, że przecinają. Ok, cienkie przewodziki. Zobaczcie, bez problemu. Taśma, taka co pakuje się nimi paczki. Spokojnie. Jest ok. Tu mam nawet, zobaczcie, gałązkę z choinki. No, gałązki bez problemu też tnie. Dobrze, coś grubego. 3 razy 1,5. Bez problemu. Ok. 5 razy 2,5. Zobaczcie, to już jest na pograniczu. Praktycznie maksimum. Tylko to jest przewód w gumie OW i OW, także zobaczcie, tu bez problemu. Przewód miękki. Daje radę. Tutaj mamy jeszcze 3 razy 1. Spokojnie, nie. Dobrze. DY10. No już się trzeba przyłożyć. To już jest twardy drut.
Tnie i powiem Wam, te szczypce nie rozjeżdżają się ostrza. Ta śruba jest stabilna. Tamtych coś gorzej to zdawało egzamin. Nie wiem dlaczego tak jest. Trzeba dokręcać. Te bez problemu tną. No szkoda, że nie mają atestu do 1000 V, ale możecie spokojnie, trytytka, zobaczcie. Można spokojnie ich używać. Blokada działa. Są bardzo lekkie. Może to jest zaleta. 25 lat gwarancji. Tylko nie zgubcie sobie dowodu zakupu. Co byśmy tu jeszcze... O, tutaj mam taką cienką sznureczek. Zobaczcie. Tnie, ale już tak szarpie. No, taki miękki, miękki ten sznurek, jak sznurówka. Dobrze, co by tu jeszcze pociachać? Może jeszcze ten przewód. YDY 5 razy 2,5. No, trzeba użyć większej siły. Ale działa. Dobra. To by było, słuchajcie, na dzisiaj wszystko. Jeżeli podobał Ci się film, zasubskrybuj kanał. Nożyce, obcinaki do kabli Neo Tools. Takie. I tutaj atestowane do 1000 V. W tych tutaj nam się trochę tutaj rozjeżdża ta śruba. Musimy ją dokręcać co jakiś czas. Widzicie, jakie są luźne? No ale do skrzynki narzędziowej wędrują. Także jeżeli podobał Ci się film, zasubskrybuj kanał, daj lajka, zostaw komentarz. Widzimy się w następnym filmie. Znowu coś nowego przetestujemy, sprawdzimy. Trzymajcie się. Cześć!